Ponad trzy tysiące lat temu na wyspie Quardes żyły cztery zrównoważone do siebie plemiona. Jednakże pewnego dnia wrogo nastawione księstwo zwane Guerrą wypowiedziało wyspie wojnę. Stada drogą ostateczności zbudowały dwa silne królestwa i pokonały wrogie państwo.
Życie z wierzchu wygląda normalnie, niczym kropla nieskazitelnej wody. To nie jest moja wina.
Lud wie o wszystkim.
Mamo, a co to jest wojna?
Wszystko idzie zgodnie z planem.
To jest plan, który zamierzam wcielić w życie.
Sytuacja się uspokoi.
Nie jest to czas ani miejsce, aby zastanawiać się, kogo to była wina.
Nie, nie, nie o to mi chodziło.
Nie zamierzam cię więcej słuchać.
Nie możemy działać bez planu. Co ty w ogóle sobie wyobrażałaś?
Przepraszam.